Z nami trochę dzisiaj taki dziwny dzień, ponieważ dzisiaj jedziemy do weterynarza z Pafnucym, ponieważ będzie miał zabieg.
Tak.
Jak wiecie, w naszym kraju mamy problem z liczbą psów bezdomnych, no i postanowiliśmy, że Pafnucy przejdzie zabieg kastracji. No to była ciężka decyzja. Ja pracowałem długi czas, współpracowałem ze schroniskiem i wiem, jak to wygląda, że coraz więcej psów jest porzucanych, coraz więcej małych szczeniąt trafiało właśnie do schroniska i właśnie przez to, że te psy się na wsiach, na wsiach, szczególnie na wsiach rozmnażały na potęgę. A zauważyliśmy, że nasz pies coraz bardziej się włóczy, ucieka, no i jest, zaczął być agresywny wobec ludzi, ale także innych psów, więc kastracja to jest jedyny sposób, żeby ta populacja psów się nie rozrastała. Jest kastracja oraz sterylizacja. Kastracja to jest ucięcie jąder, jajek, a sterylizacja to jest nacięcie nasieniowodów. Różnica jeszcze tym a tym to jest taka, że no, kastracja bardziej wpływa na, na psa, tak? No innego, inaczej jego zachowanie się właśnie y, zmienia. Jak mówiłem, włóczęgostwo, agresja wobec innych psów, no i oczywiście zaznaczanie terenu. On już tego nie będzie raczej robił. Mam nadzieję, że będzie takim samym psem, jak jest obecnie. Pewnie trochę to podziała te hormony, trochę się uspokoi. Ale musimy to zrobić. I nie, zresztą nie wiem, czy wiecie, ale na przykład jeśli bierzecie psa ze schroniska, to macie e, obowiązek sterylizacji lub kastracji takiego psa. No nasz pies nie był ze schroniska, był od znajomych. Też ta znajoma miała problem z psiakami, ponieważ z, zaciążyła jej suczka i nie wiedziała, co zrobić z tymi psami. To jest bardzo duży problem, więc no niestety, ale musimy mu ciąć jajka. Myślę, że wszystko będzie w porządku, chociaż to jest trochę stres. E, może dla niego nie, bo on będzie w piątce, ale dla nas będzie duży stres. No naj, najgorszym zabiegiem właśnie jest ten, e, uśpienie tego psa, tak, przed operacją, żeby później było wszystko w porządku, żeby się wybudził. No i kolejna kastracja, sterylizacja zapobiega także chorobom w późniejszym czasie, jąder czy tam, e, no, jąder. Nie, dobra, trochę się stresujemy. Niedługo właśnie ja go zawożę do pani weterynarz i tam go zostawię. Musi go się nim bardzo dobrze opiekować, tak? Bo będzie miał pewnie kołnierz, będzie miał jakiś bandaż. No a dzisiaj też jest ciężki dzień dla niego, bo on od wczoraj nic nie je i dzisiaj już nic nie pije, bo nie może przed zabiegiem. No ale okej. Wszystko będzie w porządku, nie? Stary. Puffy?
Jason dzisiaj zapomniał maseczki do szkoły, będzie chodził w takiej.
Mam przecież.
<laughs> Żartowałem. No dobra, jedziemy. Na, na dziewiątą pięćdziesiąt ma lekcję. Oczywiście wyjeżdżamy zawsze spóźnieni. Może zdąży na lekcję. Może się uwinie w pięć minut.
Tak.
pięć minut musimy dojechać, pięć minut musimy co? Się przebrać i iść do podklasy. Super. No ale to jest tak, jak się skarpetki wybiera dziesięć minut.
Tak, bądź cicho.
Też tak wybieracie skarpetki dziesięć minut? No elo. Pieseł, jedziemy do weterynarza. Ok? Właśnie sobie jedziemy i powiem wam, że tak się stresuję, tak mnie brzuch boli, że masakra. Pieseł tu sobie leży. Okej, pieseł musi odpoczywać trochę w domu, więc dam mu święty spokój. Ja jestem w pracy, ale przyjechałem za szybko, bo nie wiedziałem, że dzisiaj nie będzie korków. Normalnie cud jakiś. No i zagram sobie w Clash Royale. Dawno nie grałem, zaczniemy od otworzenia sobie skrzynki. Opening mały taki. <laughs> Jeden skrzynka, opening, jeden skrzynka. Coś tu mam jeszcze do otwarcia w ogóle? Nie, odebrania coś tutaj. Piszcie, kto z was jeszcze gra. O, tu już nic nie mam, tak. Myślałem, że więcej dostanę. Mm, piszcie, kto z was gra w Clash Royale. Co tu się pojawiło? A, to są te... Ja zagramy sobie normalnie bitwę. A tutaj coś mam? A, tu mam jeszcze. To. Um, tu jeszcze mam do odebrania. O, jest, mam na to. I jo, i jo, jest nową legendę. Mam legendar. A Wizard? Nie miałem go? Mi się wydaje, że miałem. Też muszę sprawdzić. Bo normalnie nie wierzę, że go nie miałem. Co to jest? Card Collection? Electro Spirit, Electro Giant. Nie, no miałem go już przecież. Dobra, dalej lecimy z tymi kartami. Piszcie, kto, kto gra. Możemy razem pograć.
Ja mam jedenastą arenę. Dobra, jakiś szybki meczyk. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Naprawdę dar-, bardzo dawno nie grałem. Dobra, pójdziemy tak, na łatwiznę. No, postawił te jeszcze szkieletory głupie. No. Tutaj minera. Nie no, rozwalę. No i tutaj mi ktoś atakuje. Nie no. Musi pójść. Tak, dasz, dasz radę, dasz radę. O, banał. Teraz świnki. To jest wygrana. sto procent. No oczywiście. Banał. Piszcie, ile macie e, pucharów. Ja mam trzy tysiące trzysta dziewiętnaście? czterdzieści dziewięć. Jezu, jak tu się tutaj wszystko... Powiem wam, że dawno nie grałem i tu już się gubię. Eventy są jakieś nowe. Dobra. Tu w ogóle całkiem dodali, ale gdzie tutaj jest DadSonPL kropka p l, Uniwersytet Robo, jakby ktoś mnie chciał dodać do znajomych. To co, jeszcze jeden? A jeszcze jeden. Może uda się drugi raz. Teraz poczekamy, zrobimy inaczej. A świnki sio. Sio. No już po świnku. Miner. Nieźle, nieźle, nieźle. Nieźle, ale już minera niedługo nie będzie. Dobra, tu z Wizarda wywalimy. No, jeden strzał. Ja myślę, że moja ulubiona postać teraz powinna wyjść, czyli Lumberjack, numer jeden według mnie. Lubię, uwielbiam nim grać. Teraz myślę, że jak zrobimy to i Lumberjack zginie, to będzie... No będzie, będzie, będzie. Musi być, musi być, musi. Jest. No i teraz co? Zrobimy to, co w pierwszej, poprzedniej rundzie.
A dobra. Idź sobie powoli, lawa. A tym razem puścimy na początku witch. I dopiero po chwili weźmiemy sobie balonik. On sobie leci powoli. Tutaj. No i oczywiście przydałby nam się tutaj do pomocy miner. No gdzie ty, balonie, poleciałeś? Nie, tutaj miałeś lecieć. No ale dobra. Nie no, to jest wygrana, no inaczej nie ma, nie ma opcji, nie ma opcji. Dobra, dziękujemy. Dziękujemy, dziękujemy. Francisco, no clan. Party myślicie? Nie, w następnym odcinku z Jasonem. O, collection. Dobra, spoko, cieszy mnie to bardzo.
Jak się czujesz? Wszystko ok? Halo? Ej, pies? Wszystko dobrze. Ło! Normalnie. Idziemy, tak? Na spacer? Chodź, chodź. Ja tu myślałem, że pierwszy dzień to ty będziesz leżał cały czas, a ty tu szalejesz. <laughs> Jak ty śmiesznie wyglądasz tym. Idziesz już do domu? Wariacie mały.